Witajcie, witajcie kochani. Dzisiaj pierwszy czwartek z cyklu Spokój Nauczycielski i ja pozwolę sobie otworzyć tą serię bardzo, bardzo fajnych spotkań z edukatorami związanymi z przedszkolami i ze szkołą. Co to są w ogóle ustalenia? Czym jest ta koncepcja? Po co to jest? Czy to jest w ogóle potrzebne? To właśnie dzisiaj będzie temat naszego spotkania, czyli po co znowu o tych umowach? Przecież my wiemy, dlaczego są umowy, przecież my wiemy, o co w nich chodzi i dlaczego po raz kolejny musimy o tym rozmawiać. Ja, słuchajcie, jestem po zrobieniu ustaleń w jednej mojej klasie wychowawczej i w trakcie robienia z drugą, bo tam wymaga to trochę, trochę więcej czasu. I teraz zastanawiam się po pierwsze, czy wy robiliście już umowy, ustalenia, kontrakty? Zasady to jest takie słowo, które nie do końca mi odpowiada, bo mam takie wrażenie, że jak powiem uczniom, o, to są zasady, to jest takie bardzo sztywne, takie narzucone trochę z góry, natomiast nasze klasowe ustalenia, czy też nasza umowa, to jest coś, na co ja z moimi uczniami się umawiam i to jest chyba taki bardzo, bardzo ważny element. Przede wszystkim, żeby to były jakieś wspólne ustalenia, tak? To mają być mm, takie rzeczy, które ja i moja klasa, czy moja grupa przedszkolna razem tworzymy po to, żeby faktycznie dobrze nam się pracowało, żebyśmy się świetnie bawili i żebyśmy się czuli bezpiecznie w swoim gronie. I powiem Wam, że to jest taka tak naprawdę jedna chyba z najważniejszych rzeczy, którą powinniśmy zrobić na początku roku szkolnego. Oprócz rzeczy organizacyjnych, których mamy multum. Ja dzisiaj <laughs> powiem Wam, że ledwo żyję po tych kilku dniach. Natomiast wiem, że dobrze zrobione umowy z dziećmi, dobrze przedstawione, przygotowane te kontrakty, to jest faktycznie coś, co pozwala nam dobrze funkcjonować przez ten rok. I jeżeli wracamy do tych takich, wiecie, sztampowych zasad, to to jest takie coś, co mm, może wzbudzać takie wyzwania jak? No przede wszystkim uczniowie mogą mieć takie poczucie, że one są ich narzucone. I nawet jeśli mają dla nich sens, to są raczej takim elementem, które zmusza ich do podporządkowania się, a nie do współpracy. Ja powiem, że ostatnio jedna z edukatorek wysłała mi mm, no taki powiedzmy przygotowany przez kadrę zarządzającą ustalenia związane z zachowaniem dzieci, gdzie punktem, który powodował, że dziecko było na tej czarnej liście, jest brak posłuszeństwa. I myślę sobie, kurczę, to się naprawdę dzieje. Cały czas oczekuje się, że dzieci przede wszystkim będą po prostu słuchać. Ja rozumiem, że to bardzo ułatwia pracę, ja rozumiem, że wtedy jest łatwiej nam, nauczycielom. I z drugiej strony, jeżeli wiemy, jak ważnym, naprawdę ważnym elementem istotnym jest budowanie pewnych kompetencji, to jeżeli będziemy próbować podporządkować sobie uczniów, to jak mamy budować im kompetencje? Jak mają być samodzielni, jak mają być kreatywni, jak mają być otwarci? Nie ma możliwości, żeby, żeby to zrobić. Słuchajcie, uczniowie wielokrotnie słyszeli słowa opisujące zasady i mają ogólne pojęcie, co one oznaczają. Często jednak nie potrafią jakby znaleźć powiązania między słowami a własnymi działaniami, co powoduje, że oni nie mają takiej osobistej odpowiedzialności, żeby przestrzegać tych zasad. Więc nam nie chodzi o to, żeby tworzyć takie kodeksy, które będą wisieć na ścianie i nic nie będą znaczyć, tylko po to, żeby zaszczepić w nich taką ideę wspólnych ustaleń w innych obszarach funkcjonowania szkoły, bo to zmienia i kulturę, i atmosferę całej placówki, prawda? To jest ważne, bo powoduje, że te dzieci, słuchajcie, tworzą taką wspólną więź, tak? A my tylko jesteśmy takimi mentorami tej takiej wspólnej wizji, tak? I ta wizja daje taką siłę też, nie? Żeby móc tą klasą dobrze dowodzić, ale nie zarządzać, żeby być takim liderem, ale nie e, szefem, prawda? I ja mam takie poczucie, że zadanie moje jako nauczyciela jest bardziej, żeby tych uczniów zachęcać do autorefleksji czy autokorekty, a z czasem, oczywiście dzięki pewnej praktyce, uczniowie sami zrozumieją, co to znaczy taka płynność w tym, w tych zasadach, w tym, w tym, w tym funkcjonowaniu. Nawet widzicie, powiedziałam znowu zasady, bo to jest coś takie słowo, które mi automatycznie gdzieś tam cały czas wchodzi i ucieka. Chodzi mi o ustalenia czy umowę, prawda? Dzięki temu, ja mam, może wy mi powiedzcie, czy jeżeli powiem nasza klasowa umowa albo nasze klasowe ustalenia, czy nie macie bardziej pozytywnej konotacji niż nasze zasady klasowe? Z czym one Wam się kojarzy? Jak wy, jak wy odczuwacie różnicę? Czy jak ja z Wami się na coś umówię i mamy jakąś umowę, brzmi dla Was inaczej, niż jak powiem, że to są zasady naszego spotkania? Napiszcie mi, bo jestem bardzo, bardzo, bardzo ciekawa, co, Co wy myślicie i, i dlaczego, jak sądzicie, dlaczego w ogóle się tak dzieje? Ja dzisiaj widziałam, jak tą jedną umowę z moją klasą piątą robiłam, to jak dopisywaliśmy taki punkt, że dobrze się bawimy, to oni byli znowu w szoku, nie? Trochę są przyzwyczajeni jeszcze z zeszłego roku, ale dobra zabawa, czyli tak, chodzi mi też o taką atmosferę, ale też takie momenty, kiedy możemy po prostu ze sobą być, są niezwykle istotne, bo jak inaczej buduje się relacje? Jeżeli nie będziemy mieć możliwości spędzania ze sobą czasu, doświadczania różnych wspólnych sytuacji, no to jak zbudujemy więź? A jak nie zbudujemy więzi, to jak mamy uczyć dzieci współpracy? No jak one mają rozwiązywać trudne sytuacje i konflikty, jak nie będą ze sobą czuły więzi? Ja powiem Wam, że trochę męczę się, jak słyszę od różnych nauczycieli, że o, dzieci to niektóre są nauczone, że przychodzą i tak słuchają wszystkiego i po prostu czekają na to, aż nauczyciel, czy tam co nauczyciel zrobi i tak się cieszą z tego, a tak bardzo narzekają na uczniów, którzy są bardziej indywidualni, którzy mają swoje pomysły. Ja nie mówię o takich uczniach, którzy są aroganccy, czy tacy, którzy wykazują taki totalny brak szacunku, bo, bo jakby o to nie chodzi, prawda? I nie chcemy i uczymy dzieci wzajemnego szacunku. Przypominam trzy S szacunku, to był pierwszy podstawowy punkt na mojej, na mojej umowie. Wiele nauczycieli pisało do mnie, że próbowali już tej zasady w szkole czy, czy w przedszkolu, jak ona niesamowicie robi, jak doszedł do mnie nowy uczeń i mówi, no to piszemy tam, że nie bijemy, nie kłócimy, nie coś tam, coś tam. Ja mówię, zobacz, a jak sądzisz, ile z tych rzeczy mieści się w punkcie szacunek do innych? No i on tak myśli, myśli, to piąta klasa, nie? I mówi, wszystkie. I nagle eureka, wow! Wszystkie punkty dziesięć pod tytułem nie bijemy, które się stają takim, takimi zasadami. Nagle mamy szacunek do innych, który zupełnie coś innego nakręca nam w głowie, prawda? Tylko jest, słuchajcie, jedna bardzo ważna, nawet nie jedna, jest kilka takich ważnych elementów, które przy wprowadzaniu tych ustaleń są niezwykle ważne, tak? Chodzi o to, żeby dbać o te ustalenia, tak? Czyli regularne sprawdzanie, no musimy sprawdzać, jak w ogóle naszym dzieciakom idzie to przestrzeganie. Czy okej, czy, mm, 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 czy w ogóle, mm, mm, tak? Bo to pomaga też uczniom i dostroić się do atmosfery, ale też przede wszystkim no, przyjrzeć się ich własnemu zachowaniu, nie? Na przykład można, no nie wiem, moglibyście zadać takie pytanie, na ile waszym zdaniem udaje wam się zrealizować ustalenia dotyczące hałasu w klasie? Albo, no i wtedy oni mogą pokazać, że mm, super, nie? Albo mm, jak myślicie, Na ile Waszym zdaniem realizujemy e, szacunek do innych? Co Wam pomaga? A później już dalej. A co Wam pomaga to ustalić? A co Wam przeszkadza? A co jest dla Was trudne? Tak? Bo ten kciuk to jest, to jest chyba taki bardzo uniwersalny, że no nie musi być zbędnych komentarzy, nie ma hałasu, nie ma takiej, takiego rozgardiaszu, tylko po prostu jest okej albo nie jest okej, nie? Można też na przykład później taką, dodać taką rzecz, okej, to teraz słuchajcie, niech każdy z Was, nie? Odetchnij głęboko hmm? I wymyśli jedną rzecz, którą może zrobić w ciszy, by poprawić nasze warunki pracy, a potem niech to zrobi. To na przykład jak nam nie idzie i jest cały czas głośno, nie? Ja dzisiaj pytam moją z kolei szóstą klasę, słuchajcie, powiedzcie mi, jaki wy macie pomysł na to, co ja mam zrobić według Was, kiedy zaczyna się duży hałas w klasie. I jest tak, że zaczynam jakieś zdanie i nie mogę go skończyć, bo co chwilę jest bardzo, bardzo głośno. Padały różne słowa, w efekcie końcowym wyszło, że żeby zwrócić na siebie uwagę u nich, będę robić pompki. E, oczywiście, wiecie, to był taki, <laughs> taki pomysł, że później myślę sobie, Boże, co ja sobie zrobiłam, ale doszliśmy, żeby to zamienić jeszcze w poczucie humoru. Stwierdziłam, że nie dość, że zrobię godzinę wychowawczą, to jeszcze będę fit. Nie? Why not? <laughs> Ale jeżeli to nie idzie, to właśnie można im powiedzieć, to słuchaj, to teraz niech każdy z Was zrobi coś, co pozwoli nam, żebyśmy mogli w ciszy dalej pracować. Żeby oddać całkowicie odpowiedzialność im, prawda? Bo one, jak zadajemy takiego rodzaju pytania, to one pomagają naszym uczniom, żeby obserwować zarówno to, co dzieje się, wiesz, w otoczeniu, ale też to, co dzieje się we mnie, prawda? I zauważają, oczywiście, jak już jest praktyka, jak to się już dzieje jakiś czas, że ich własne, że moje własne zachowanie wpływa na to, co dzieje się w mojej klasie. To już jest wyższy level, ale słuchajcie, gdzieś trzeba zacząć. To nie jest tak, że my nagle zostaliśmy olśnieni przez pozytywną dyscyplinę i chcemy teraz wprowadzać i to jest w ogóle takie fajne i jesteśmy tym podekscytowani, robimy jedno ćwiczenie, drugie, trzecie, czwarte i mamy wrażenie, że to nic nie działa, nic się tam nie dzieje. No jak to możliwe? Dlaczego tak się dzieje? Prawda? Bo to wymaga czasu. Zobaczcie, że tak samo jak my uczymy się różnych nowych umiejętności. To nie jest tak, że postanawiam uczyć się no nie wiem, judo i na pierwszym treningu zostaję mistrzem i mam, nie wiem, czarny pas. O ile takie pasy są oczywiście w judo, bo się na tym nie znam, tak strzelam teraz, nie? Co sobie, co, co myślałam. Więc to, to tak nie funkcjonuje i jednocześnie, nawet jak my to wiemy, to oczekujemy, że jak my uczymy dzieci, to one nagle będą wszystko robić tak, jak my byśmy chcieli. I myślę, że podstawowy błąd polega na tym, że jednym z największych fokusów wszystkich nauczycieli, albo większości nauczycieli, żeby tutaj nie krzywdzić nikogo, jest to, żeby w klasie było cicho i żeby dzieci robiły to, co my chcemy. Pytanie, do czego to zmierza i pytanie, co to powoduje. Może dla takich nauczycieli, którzy na przykład mają przedmioty ścisłe i potrzebują pewne bardzo ważne rzeczy wytłumaczyć dzieciom, czego oczywiście w hałasie nie da się zrobić, to warto mieć tak tą umowę stworzoną, żeby, żeby ta odpowiedzialność była całkowicie po stronie dzieci. Może warto w tej sensownej i pożytecznej pracy, czyli w tym następnym kroku po umowach i ustaleniach, mieć w klasie takich strażników ciszy albo strażników dobrej atmosfery, może to lepiej brzmi, bo strażnik ciszy to jest tak, że ma chodzić i uciszać klasę, co też nie jest zawsze dobre, prawda? Bo jak ktoś się wczuje w rolę i zacznie uciszać wszystkich, bo pani mu tak kazała, no to może wprowadzić dodatkową taki element i rywalizacji, i takiego, takiego niezdrowego wyścigu między dziećmi, a przecież tego, tego nie chcemy, prawda? Pamiętajcie, że jak wchodzimy w taki proces uczenia się, no to on się nigdy nie kończy. Przecież ustalenia, słuchajcie, nie są, wiecie, wryte w kamieniu, nie? W trakcie roku szkolnego jest tak, że bardzo wiele różnych rzeczy, różnych czynników zewnętrznych może ulec zmianie. Dlatego, dlatego ważna jest wasza taka, e, może nie tyle intuicja, co uważność na to, co się dzieje, po to, by móc, by móc modyfikować te ustalenia, no w zależności, nie wiem, od sytuacji, od potrzeb, od pojawiających się nowych okoliczności, o których wcześniej z klasą po prostu zapomnieliśmy albo nie oczekiwaliśmy, że takie rzeczy się wydarzą, prawda? Pamiętajcie, ja sobie zawsze mówię takim jednym zdaniem, że umowy są dla nas, a nie my dla umów. To znaczy, że mm, umowy są po to, żeby nam się lepiej żyło w klasie i pracowało i funkcjonowało, a nie po to, żeby mieć coś, czego trzeba się teraz trzymać, bo jak nie, to coś się wydarzy strasznego, prawda? To jest, to, to jest coś, co ma nam naprawdę, naprawdę pomóc w naszej pracy, ale chyba przede wszystkim w uczeniu dzieci takiego podstawowego funkcjonowania w społeczeństwie, bo mam takie poczucie, że może nie do końca albo niewystarczająco dużo zwracamy uwagę na to, żeby ich tego uczyć. A, a gdzie byłaby lepsza możliwość tego? No gdzie lepiej się nauczą funkcjonowania w grupie społecznej, jak nie w klasie albo w grupie przedszkolnej, nie? Taka pierwsza podstawowa. Jest też taka rzecz, że mamy różne przerwy, nie? Mamy, nie wiem, święta, ferie, różne dni kościelne i tak dalej, i tak dalej.
Um, I bardzo często jest tak, że albo tuż przed taką dłuższą przerwą, albo tuż po, no uczniowie zapominają o tym. Dlatego wydaje mi się, że warto mieć takich strażników procesu, nazwijcie to jak chcecie, czy też wy zaangażujcie się w to, którzy będą dbać o to, żeby, żebyśmy wszyscy pamiętali, albo upewniali się, słuchajcie, jak nam idzie, jak nam idzie realizacja tego punktu, a jak nam idzie szacunek do innych, co nam się udało w tym tygodniu. Warto też podkreślać i doceniać dzieci za wszystko to, co spowodowało, że nasza umowa naprawdę w tym tygodniu dała nam bardzo dużo i dzięki niej dużo zrozumieliśmy i naprawdę możemy być z siebie dumni, nie? Żeby też im pokazywać. Ale jeżeli się będzie działo tak, że coś nie działa, to najpierw sprawdźmy, dlaczego to nie działa i ewentualnie czego potrzebujemy, żeby działało. Prawda? No i musimy oczywiście pamiętać o nowych uczniach. Jeżeli przychodzą nam w trakcie roku, żeby odpowiednio ich w to wdrożyć, żeby im pokazać, żeby ich nauczyć, a może, nie wiem, kogoś z klasy zaangażować do tego, ale z drugiej strony myślę sobie też, że takie powtórzenie nawet przed całą klasą, no to, to będzie też dobre, bo dzięki temu um, gdzieś tam sobie to wszystko utrwalimy. Nie, to nie jest tak, że no to nie jest na wieki wieków. To jest tak, że ja widzę, że każdego dnia dzieją się inne rzeczy, że albo dzieci próbują trochę tych granic przekraczać, albo, um, albo nie wiem, po prostu źle się czują, albo nie są w nastroju, albo mają problem z samoregulacją danego dnia, et cetera, et cetera. I to wszystko powoduje, że, że mamy poczucie, że na przykład nie działa, nie? No tak, coś nie działa, to trzeba się temu przyjrzeć wtedy. Ja myślę, że najważniejsze jest to, żeby w ogóle zacząć i żeby pokazać takie podejście pod tytułem robimy coś dla nas. To chodzi o to, żeby nam było dobrze, a nie tak jak ja Wam mówiłam chyba na ostatnim live'ie, że przyszła moja nowa wychowawczyni w klasie, w czwartej klasie dostałam szkołę podstawową wychowawczynię, ona w piątej klasie poszła na urlop macierzyński i jej mama, która też była nauczycielką, objęła nasze wychowawstwo, to była pani od rosyjskiego i ona przyniosła takie piękne, wydrukowane na gazetkę klasową. Nie wiem, czy wy pamiętacie, ale jak ja chodziłam do szkoły podstawowej, to gazetka szkolna była bardzo ważna i były konkursy między klasami, kto ma najlepszą gazetkę, więc bardzo, bardzo dbaliśmy o to, żeby to było, żeby to było takie estetyczne i takie ciekawe i, i, i w ogóle te gazetki. I, um, no i pani przyniosła i powiesiła to i my patrzymy, a tam wiecie, punkt pierwszy, nauczyciel ma zawsze rację. Punkt drugi, jeżeli nauczyciel nie ma racji, patrz punkt pierwszy. I ja pamiętam, słuchajcie, to było tak, no byłam w piątej klasie szkoły podstawowej, to moje dzieci są już w wyższych klasach Ja to tak, ja pamiętam te, te uczucia swoje do tej pory, że to jest tak, jakby mi ktoś po prostu w łeb walnął, nie? Kiedy masz takie poczucie, że w bardzo prosty i szybki sposób sprowadziła nas pani do parteru i pokazała nasze miejsce w szeregu. No, to było okropne. Naprawdę. I wtedy już wiesz, że no nie ma o czym rozmawiać. To nie jest pani... W ogóle jaka relacja? O jakiej relacji my rozmawiamy? Ja nie pamiętam czegoś jak relacja z moim wychowawcą. A były momenty, czy z pedagogiem. Ja pedagoga widziałam tak, jak już było bardzo źle w naszej klasie. I też ona, nie, ona się o tym nie dowiedziała, tylko w końcu tam ktoś z rodziców zrobił zadymę, więc... A wiem, że gdybym miała takie poczucie, że mogę na kogoś liczyć, to też pewne u mnie sytuacje byłyby zupełnie inne. Zupełnie inne. I, e, i nie byłoby takiej ciągłej rywalizacji, takiego wyścigu. Nie miałam takiego może parcia, że muszę być najlepsza, bo w inny sposób nikt mnie nie doceniał. Nie wiem, tak sobie teraz, słuchajcie, filozofuję sobie tak dzisiaj, może po tym ciężkim dniu w szkole, ale mm, ach, myślę sobie, że szkoda, że kiedyś nie wiedzieli w Polsce o pozytywnej dyscyplinie i że dopiero teraz. A z drugiej strony może to dobrze, lepiej późno niż wcale, <laughs> nawet na tej zasadzie. I, i że moje dzieci mają możliwość doświadczyć tego, mam nadzieję wnukowie w przyszłości też. I, i dzięki temu po prostu zmieniamy świat. Ja jestem absolutnie przekonana o tym, że dzięki pozytywnej dyscyplinie, dzięki jej założeniom, dzięki, dzięki jej takim kierunkowi, który ona nadaje w polskim wychowaniu, że naprawdę będziemy zmieniać pokolenia i taki jest mój cel, taki jest, taka jest moja misja, tak to czuję, tak, tak to bym chciała, żeby to wyglądało. Ja mam taki pomysł, żebyście, słuchajcie, nawet do końca września wrzucali, czy przysyłali mi zdjęcia waszych ustaleń i umów klasowych i przedszkolnych. Będę robiła z tego posty, będę to opisywała. Jeżeli byście chcieli, żebym coś specjalnego tam wpisała, to dajcie mi znać, bo to jest bardzo, bardzo ważne dla mnie też, żeby zobaczyć, że się dzieje, że, że to, co ja tutaj robię, wieczory, które spędzam z wami i nagrywam, i, i siedzę, i odpowiadam, i piszę maile i tak dalej, i to wszystko tworzymy, że, że to ma sens i naprawdę w Polsce zaczynają się dziać fantastyczne rzeczy e, związane z pozytywną dyscypliną. Ustalenia pozornie bardzo łatwe, natomiast jednak e, no jest dużo takich pułapek, więc mam nadzieję, że uda Wam się to, to dobrze zrobić i, i będzie Wam to przede wszystkim służyło. Na zakończenie, jak będziecie mi pisać, co było dzisiaj dla Was najważniejsze i co bierzecie, to ja pomyślałam, że sobie wezmę takie moje podstawowe narzędzie, czyli karty pozytywnej dyscypliny dla nauczycieli i wylosuję jakąś kartę. Chciałabym, żeby to była tradycja spokoju nauczycielskiego, czyli losujemy kartę na ten tydzień, e, która będzie przyświecać nam w mm, tym i, i już. Ok? Losujemy, losujemy. D, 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 d. Mamy, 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 mamy. Uwaga! Karta na ten tydzień. Haha. Nawiąż relację, zanim naprawisz sytuację. Badania pokazują, że relacje w szkole to najważniejszy czynnik prowadzących do osiągnięć akademickich. Spotkania klasowe są jednym z najlepszych sposobów pomocy dzieciom w osiągnięciu poczucia pełnej relacji i przynależności. Cóż, słuchajcie, jaka karta by lepiej pasowała na ten tydzień, jak nawiąż relację, zanim naprawisz sytuację? Ja mam taki pomysł, jak już wrzucicie mi wasze umowy i ustalenia klasowe i będziemy robić posty, to wrzućcie też zdjęcia z waszego pokoju nauczycielskiego, gdzie na tablicy jest napisane relacja przed racją. Może to jest coś, co, co będzie nam przypominało każdego dnia, co jest faktycznie najważniejsze, co nam pomaga tak naprawdę w tej szkole i na czym powinniśmy skupić największą część naszej energii, chęci i zapału do pracy. Piszcie, co bierzecie dzisiaj, piszcie, jakie macie wątpliwości, co byście chcieli, jak, jak pasują Wam te live'y, czy, czy czegoś Wam brakuje, czy, czy macie jakieś szczególne potrzeby. Za tydzień zgodnie z umową będzie o organizacji zebrań z rodzicami i budowaniu relacji z nimi, czyli jak dobrze wychować sobie rodziców. <laughs> W cudzysłowie nie mogę tego nawet napisać, bo jak moi rodzice będą tego słuchać, to mogą źle to zrozumieć. Chodzi o to, jak dobrze ułożyć współpracę z rodzicami. I dam kilka takich tipów na pierwsze spotkanie, może nie w formie scenariusza, ale coś takiego odbędziemy. Może odbędziemy wspólnie na żywo spotkanie z rodzicami i to będzie chyba najlepszy przykład, jak to zrobić i co będzie, co będzie skuteczne i co będzie też Wam pomagało w budowaniu całej tej społeczności klasowej. Pamiętajcie na ten tydzień o relacji. Ja Wam bardzo, bardzo dziękuję. Każde takie spotkanie jest dla mnie niezwykle inspirujące, motywujące do dalszej pracy i które pokazuje mi, że, że to, co robię, ma sens, a dzięki spotkaniom z Wami, no buduję relacje z Wami, co jest też bardzo istotne i później piszą do mnie różni nauczyciele i mówią, słuchaj, udało mi się to, a to było tak, dzięki, że pamiętałaś o tym. I to jest takie, no jest budujący, jest motywujący do tego, żeby, żeby dalej to robić i żeby trwać. Ja przypominam dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą o naszej Biblii nauczycielskiej, której będziemy, na, będziemy znowu puszczać, czy wspólne czytanie i omawianie wa- ważnych elementów, które według mnie są bardzo istotnym czynnikiem. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia już we wtorek, więc nawet nie cały tydzień. Do usłyszenia następnym razem. Sylwia Anderson-Hani, dobrego wieczoru i dobrego tygodnia. Trzymajcie się ciepło.